Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do listu do Galacjan, do pierwszego rozdziału, od szóstego do dziesiątego wersetu, które brzmią tak. Dziwię się, że tak prędko dajecie się odwieść od tego, który was powołał w łasce Chrystusa, do innej dobrej nowiny. Jednak innej nie ma. Są tylko jacyś ludzie, którzy was niepokoją i chcą przekręcić to, co przekazał nam Chrystus. Ale choćby nawet ktoś z nas albo sam anioł z nieba głosił wam dobrą nowinę różną od tej, którą wam przekazaliśmy, niech będzie przeklęty. Jak powiedzieliśmy przedtem, tak teraz powtarzam. Jeśli ktoś wam głosi dobrą nowinę różną od tej, którą już przyjęliście, niech będzie przeklęty. Zobaczcie, że w tym fragmencie apostoł Paweł nie dziwi się, że ludzie dają się zwieść, ale że tak prędko dają się zwieść. Bo do Galacji przybyli fałszywi nauczyciele, którzy próbowali przekonać tamtejszych chrześcijan, tamtejsze kościoły, by odrzucili nauczanie Pawła i przyjęli tak zwaną inną dobrą nowinę, która głosiła, że do zbawienia i y, społeczności z Bogiem konieczne jest jeszcze coś dodać. Że nie wystarczy tylko wiara, ale także stosowanie różnych praktyk, przestrzeganie różnych zasad i obchodzenie różnych świąt. Ale Boże Słowo wyraźnie głosi, że istnieje tylko jedna prawdziwa Ewangelia, że jest tylko jedno przesłanie o zbawieniu, to co przekazał nam Chrystus. Przesłanie to mamy objawione w Jezusie Chrystusie, dzięki Duchowi Świętemu, które zostało natchnione Pismo Święte i autorytetowi Pisma Świętego, które wskazuje nam na prawdziwe przesłanie Ewangelii Dobrej Nowiny o zbawieniu. Dzisiaj możemy się spotkać z wieloma różnego rodzaju naukami, ideami, przesłaniami, przekonaniami, których źródłem są inne osoby, jakieś tradycje, jakieś pisma poza Słowem Bożym, które nie są częścią Ewangelii Chrystusa i nie powinny być do niej dodawane. Mieszkamy po prostu w, w czasach, żyjemy w czasie, w którym wielu ludzi wprowadza zamieszanie różnych poglądów i filozofii do dobrej nowiny, co przekręca to, co zostało przekazane przez Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego też Paweł mówi, niech taka osoba będzie przeklęta. Dwa razy powtarza to w tym fragmencie, niech będzie przeklęty.
To przekleństwo to greckie anathema, o którym, które oznacza wyrok ostateczny, wieczne potępienie i oddzielenie od Boga. Paweł wyraźnie uzasadnia to przekleństwo gniewem Ducha Świętego skierowanym przeciwko tym, którzy wybaczają prawdę przesłania Ewangelii. Dlatego też bądźmy dzisiaj ostrożni i nie pozwólmy, aby jakieś idee, tradycje, przekonania innych ludzi, jakieś filozoficzne poglądy wzbudziły w nas zamieszanie i doprowadziły do tego, że przyjmiemy, przyjmiemy inną Ewangelię. Innej Ewangelii, jak mówi Paweł, nie ma. Jest tylko ta, która została przekazana w Jezusie Chrystusie. Radości w Panu. Pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.